Hello, hello. Jest godzina 5, niedziela czasu malediwskiego. Walizki wystawione. Został bagaż podręczny w środku. Ja już mam przybraną piżamę, <laughs> koszulkę, w której jadę. Melduję tu, że za chwilę, znaczy za chwilę, za około 40 minut wstajemy z wyra. I ile nagram, nie mam pojęcia, bo mój telefon postanowił, jak nie zaparowywać aparaty, to w tym momencie wywala błąd, że mam wilgoć bądź obcy przedmiot w porcie ładowania. Więc jeśli to wilgoć i wyjdę na zewnątrz, że wyparuje, no to spoko, podładuję się powerbankiem albo na lotnisku ładowarką, ale jeśli to obcy przedmiot, to nie mam żadnego pojęcia, jak go wyciągnąć. I mam 30% baterii, więc to na pewno nie wytrzyma powrotu do domu. Z czym to jest lekko dziwne, ponieważ dosłownie chwilę przed tym, jak podpięłam telefon do ładowania, przesyłałam pliki na laptopa i się dało przesłać pliki i on się w tym czasie ładował, bo ja miałam 20%, jak podpięłam. Więc 10% mi podładował przy przesyłaniu plików i wszystko było ok. A jak teraz chciałam podpiąć tym samym kablem do laptopa, to już jest nie ok i już Kamilowi pikał alarm, że jest woda, więc mój telefon zbzikował totalnie na tym wyjeździe, no ale trudno. Okazało się, że wcale nie jest taki wodoodporny, jakby się wydawało. I nie wiem, czy będzie musiał iść do serwisu, czy mu przejdzie, jak wrócimy do Polski, do naszego klimatu. W każdym razie może się jeszcze odezwę później do Was, jak będziemy żegnać wyspę, bo to będzie bardzo ważne, żeby uwiecznić, a potem na lotnisku i tak dalej. No to już może sobie odpuszczę, żeby zostało trochę baterii do Polski. Co ty o tym myślisz?
No.
Myślę, że to jest dobry pomysł. No chyba, że nagle zacznie się ładować. Nastanie cud.
Baterii. Ostatkiem nagram, skąd lecimy na Male. Piękne, malutkie lotnisko.
Jak się czujesz?
Świetnie. Tylko czemu ta kolejka się nie kończy?
Attention please. For security reasons, passengers shall not reopen their
Ale już przeszłaś trzy proste.
Przeszłam trzy proste, ale to nadal się nie kończy.
baggage after it is screened from the departure entry checkpoints.
Widziałeś, ile tego tam jest?
In case you need to reopen the baggage before check-in, please seek
Ale tam jest wężyk.
A tu jest chyba ze 100 stopni.
assistance from the security. Thank you.
Jak się czujesz z tym, że opuszczamy Male?
Jadę do maleństwa.
Do maleństwa, tak. Wracamy do naszego Grogusia. Jeszcze troszkę i będziemy. Jest nam smutno, no ale z drugiej strony nie może to trwać wiecznie. Trzeba wrócić i zarobić na kolejne wakacje. Prawda? A po drugie mi już schodzi skóra z ramion bardzo, bardzo, więc też już bym nie mogła być na słoneczku. Więc wszystko idealnie się zgadza. Zjadłam kanapeczkę, zjadłam śniadanko. Kupiliśmy tu na lotnisku w Koście dwie bułeczki panini, paneer panini i bułeczkę z serem, sałatą i serem. Taką bagietkę. To mam na drogę jeszcze. I mam jeszcze na spadek mojej energii czekoladę z orzechami. Mam water. My husband ma colę. Attention. Jednak nie. Ludzie do Frankfurtu nie chcą wracać, wiecie? Już ich <laughs> wzywają i wzywają i wzywają, a ich dalej jakby nie ma.
Też bym tam nie chciał wracać.
Więc no. Mam w planach coś wrzucić w program w trakcie lotu. Ale jak będzie mi się zacinało tak jak w trakcie lotu tutaj, to widzę to słabo. Ale chociaż zrzucę pliki. Aha, no jak zrzucę pliki. Ale nie, bo mówisz, że mogę przesyłać pliki, że nie ładuję tylko telefon.
Nie wiem, ty mówiłaś, że podpinałaś.
Kurde, faja, może to się nie udać. No cóż, widzimy się i słyszymy, jak mi na to pozwoli mój telefon.
O Jezu, włączyło się, dobra, to chciałam wam tylko powiedzieć, że mam jakieś dziwne opóźnienie, bo właśnie powinniśmy startować, a my dalej nie wylecieliśmy. To po pierwsze, a po drugie nawet nie ma nas na rozpisce lotów. Dobra, nagrywam tak, bo nie mam statywu. Chciałam wam tylko zgłosić, że mamy jakieś zajebiste opóźnienie, ponieważ właśnie powinniśmy startować, a my nawet mamy nieotwarty gate. 3 razy się już zmienił, w końcu go zamknęli <laughs> i nie mamy żadnego. Więc ja przyszłam sobie umyć szybko zęby, bo jadłam śniadanie i mam coś między zębami i mnie strasznie denerwuje, więc wykorzystam ten czas. No ale mam nadzieję, że jakoś szybko wystartujemy, bo chciałabym być najtrzecią w domu. Dobra, zapożyczyłam telefon od męża, bo mój to już się nie nadaje. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać i że rozdzielczość będzie ok, że nic tu nie pomieszałam w ustawieniach. W każdym razie... I że będzie mnie słychać, bo to też jest bardzo ważne. W każdym razie jesteśmy w połowie trasy do domu. Właśnie zatrzymaliśmy się na tankowanie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jesteśmy uwięzieni w samolocie, więc ja jak od już jakiegoś czasu wciągnęłam się w książeczkę. Czytam ją cały wyjazd i w sumie prawie całą drogę. Ile spałam? Z 2 godziny? Nie dłużej raczej, nie?
2,5.
No, zasnęłam sobie na 2-2,5 godziny, bo mamy w ogóle taki super luksus, że mamy jedno siedzenie w naszym rzędzie wolne, więc leżę sobie tutaj rozłożona jak królowa, normalnie prawie jak w biznes klasie, tylko w poprzek, a nie <laughs> wzdłuż. No ogólnie bardzo przyjemnie się leci i tak leży, śpi, więc spoczko. Zostało nam jeszcze trochę, która mamy godzinę? What time is? 18, 7, 19, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Byliśmy godziną jeszcze 7 godzin. Jeszcze 7 godzin.
Черная.
I no nic, 7 godzin. Więc na pewno jeszcze pójdę spać. To jest więcej niż pewne. Ale jeszcze, znaczy teraz dopóki nie wystartujemy, to nie pójdę, bo to bez sensu. Bo mamy 45 minut do godziny czasu, a potem musiałabym wstać, bo na start muszę się zapiąć, bo teraz siedzę tak, no nie jak się siedzi w samolocie. Widoczek za oknem?
Мам,
Chyba mają tu cieplusio.
угадай.
Ostatnie 10% baterii, ale melduję, że wylądowaliśmy. Lądowanie nagrałam z telefonu Kamila, trochę kiepska jakość, ponieważ szyba była brudna jak masakra, więc może niewiele być widać, ale jesteśmy już na lotnisku Chopina. Czekamy przy taśmie na odbiór bagaży, co jeszcze pewnie trochę potrwa. No i idziemy szukać samochodu, który możemy pojechać do Krakowa. Planujemy pojechać trafikiem, na lotnisku nie ma żadnego, są na osiedlu tutaj pobliskim, więc pewnie zamówimy Ubersona albo jakąś inną taksę i po prostu podjedziemy na to osiedle, żeby zgarnąć trafika. No i podążymy do Krakowa za jakieś 3,5 godziny, do 4 może będziemy w domu.